Things that go bump in the night.
What the? Jesus!
Me.
What a jerk.
Sam B. Okay. Shrunken heads, broken legs, body parts on the concrete. Cut 'em up, butcher style gators in the swamp. Red light, leave 'em dead, running like a track meet. Scared of nobody, what motherfuckers want?
You know who I am? Do you have any idea who you're f***ing talking to?
Believe me when I tell 'em I'm a boogeyman beast, leave 'em slashed from their head to their feet.
Or maybe you saw me in the playoffs.
Pin prick to the chest of a bitch well fed, cooking meat, cannibal trying to eat.
I played for the fucking goddamn champions.
I got a zombie army, and you can't harm me. Yeah, who do you voodoo, bitch?
Hey, watch it. Asshole.
Drink blood like a vampire without warning. Who do you voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go. Sam B the Papa Shango, I'm bearing some 80. Handful of fingertips, toss them up like confetti. Stable of corpse bitches, I'm a pimp of the dead. Come fuck with a zombie, I put a stake in your head.
Another drunk jerk off who thinks he's God's gift.
Look, you want ghouls, I got fucking platoons.
Stupid git.
Maybe everybody dies, I'm see your ass real soon. Crack bones to the marrow, hot sauce, and they suck it. Now my juju ain't nothing to fuck with.
Sir, looks like you've had enough.
I got a zombie army, and you can't harm me.
What's your room number?
Yeah, who do you voodoo, bitch?
I'll make sure you get there safe and sound.
Drink blood like a vampire without warning. Who do you voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go.
Excuse me, lady. Are you okay? Can you hear me? What are you doing, sir? This is the woman's restroom.
Cut your head off, you leave your motherfuckers dead. I got a zombie army, Sam B. You can't harm me. Who do you voodoo, bitch? Drink blood like a vampire.
Excuse me, sir, are you okay?
I don't even use no knife. Who do you voodoo, bitch? I rip your arms off with my bare hand. Who do you voodoo, bitch? Yeah. Smack your mama with it. Who do you voodoo, bitch? Sam B.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Multiplatform Game Center. Ja jestem Mr. Reynevan 2 i dzisiaj chciałbym pokazać wam grę Dead Island. Dzisiaj zajmiemy się tylko prologiem. Pierwszy akt przejdziemy w późniejszym czasie, może nawet w koopie z Chirosławą. No ale na chwilę obecną będzie to tylko prolog.
My father was a very great
Tak, już to słyszałem. No więc tak, może najpierw opowiem, o czym ta gra jest. Jak zapewne mieliście okazję zobaczyć intro, to już może się niektórzy z was domyślą.
Gatunek gry to jest survival horror z elementami RPG, czyli po prostu znajdujemy się na wyspie, na tropikalnej wyspie, która po prostu została opanowana przez wielką armię zombie. No i my musimy po prostu sobie poradzić, przeżyć tutaj. No i przy okazji dowiedzieć się, co to spowodowało, nie? I tak, i tu już zaczynamy rozgrywkę. O, nie mogę chodzić. Zaraz wracam. Dobra, teraz powinno działać już wszystko poprawnie. Jak wspomniałem już, gra jest survival horrorem, my jesteśmy w jakimś hotelu i właśnie obudziliśmy się, bo wyrwały nas ze snu jakieś krzyki czy coś w tym stylu. Wypadałoby otworzyć drzwi i sprawdzić, co na zewnątrz. Wszystko się psuje, komunikaty jakieś alarmowe, które...
Remain calm and follow the instructions of the hotel personnel.
No zacznij się od początku. No proszę. Dobra, nieważne. Coś tam było chyba o windach z tego, co słyszałem, ale...
Please leave your apartment immediately.
O, jest.
Follow signs to the nearest staircase. For safety reasons, all elevators are offline. Please remain calm and follow the instructions of the hotel personnel.
What do we have here?
Aha, spoko. Dobra. No i tak, pamiętajcie, że w tej grze warto zbierać wszelkie przedmioty, takie, które na pierwszy rzut oka wyglądają na nieprzydatne, ponieważ później możemy je sprzedać. No i oczywiście warto też zbierać pieniądze, nie? Bo to już jest... No pieniądze to pieniądze. Ich nawet sprzedawać nie trzeba, <laughs> żeby jakąś wartość z nich wyciągnąć. Okej. Trzeba by znaleźć sobie przejście. Bum. No i tak. Co jeszcze mogę powiedzieć o tej grze? Że jest to gra fajna. Tak. Przyznam się szczerze, że nie za bardzo przygotowywałem się z takich kwestii, a typowo jeśli chodzi o, nie wiem, jakichś tam twórców gry czy coś. Powstała ona w roku 2011, to jedynie pamiętam. No sorry, wybaczcie mi. Dobra, idziemy dalej.
Immediately. Follow signs to the nearest staircase. For safety reasons, all elevators are offline.
No niestety tamtędy nie da się dostać.
Please remain calm and follow the instructions of the hotel personnel.
Idziemy dalej. Pozbieram jeszcze trochę kasy może i tych przedmiotów wszelkich. No to zawsze warto mieć przy sobie tu, w tej grze.
This is Hotel New
Ponieważ za pieniądze możemy sobie naprawiać broń, która w tej grze może się psuć. No i tylko cutscenka, później dokończę. Tak. Jak już mówiłem, tutaj warto zbierać pieniądze, ponieważ później będziemy mogli już korzystać z broni, a bronie mają tu taką właściwość, że mogą się po prostu zepsuć i mają ograniczoną ilość, tam nie wiem, wytrzymałość jakąś, coś w tym stylu.
Maybe there's something inside.
I im dłużej ich używamy, tym bardziej się niszczą, aż w końcu mogą się złamać lub coś w tym stylu. A na samym końcu po prostu się tak psują, że już ich nawet nie możemy z ziemi podnieść. I dlatego radzę zbierać pieniądze, żeby potem mieć za co je naprawiać. No i upgrade'ować też. Dobra, idziemy dalej. Otwórz to. Dum, dum, dum. Koniec trasy. I mały sprajsik. Ups, a jednak nie.
I can see you through the camera. Feeling all right, mate? No shakes? Fever, chills? Good. I'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there. Do exactly as I say, okay? You're gonna have to trust me. First, you need to get hold of a weapon. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I would move if I were you. Now.
Dobra, muszę oszczędzać siły. Tu musimy się przedostać pod spodem, bo nasza winda jest lekko zepsuta. No i tutaj, jak widać, jest taki drugi korytarz podobny, tylko że trochę niżej. Pozbieramy sobie lód.
Siema, co tam u ciebie? Przyjemnie ci się tu tak leży? Bo ja nie sądzę.
It's the infected! Run! Run for the storage room!
Let's open this up.
Czekaj! Dobra, teraz mogę biec.
Just a bit farther.
<laughs> I kolejna cutscenka. I tu widzimy kolejny surprise, tym razem już taki trochę mniej przyjemny. Jeśli w ogóle zakładamy, że tamten był przyjemny. I ekran wczytywa. A co za nim się kryje? Chyba się nigdy nie doczekamy tego. Ekranie, skończ proszę.
Hey, fuck it, move!
No więc może w tym...
Can you hear me?
Aha, dobra, działa.
Do you understand what I'm saying? Nod your head. Nod your bloody head! I ain't asking you again. Oh, thank God. I'm a doctor, not a bloody executioner.
<laughs>
Do you know how close we came to bashing your head in?
I tutaj mamy okazję usłyszeć po raz pierwszy i chyba jedyny polski dubbing w tej grze. Słuchajcie się.
Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej.
Usunięta, dobra.
Fuck, I should have never listened to Sinamoi. God, man, I should have left with the others.
<laughs> Okej.
Fuck, I should have stuck with James.
Spokojnie, spokojnie, nic takiego strasznego się nie dzieje.
What the hell is wrong with you? Why don't you do something? Kill them alone! Why won't anyone help him?
There's nothing to fucking do!
Can't just let him die out there. He saved your life. You owe him your life.
Oj, cicho, cicho.
You going out there? Are you nuts?
Dobra, idę tam.
You're not gonna help him. Get the hell out of the way.
You at least have a weapon? You need to find a weapon.
Don't let him die.
I dopiero teraz możemy podnieść nasze wiosełko kochane.
All right. But this is fucking crazy.
Jej!
On three. 1, 2, fuck it, 3!
I patrzcie, jak to ona głupia jest. Zamiast coś zrobić, zamiast to daje się tak po prostu powalić. No dobra, ale mniejsza o to. Czas na walkę.
I think I got him!
Jak ja lubię rzucać tym wiosłem, nie wiem dlaczego, ale to wiosło jest chyba najlepsze do rzucania.
Break their heads! It's the only way to kill them!
No dobra, może nie najlepsze, ale...
That's the last one? Okay then. Thanks, mates.
Akt pierwszy, więc tu chyba zakończymy już ten materiał krótki. Może się tylko obejrzymy tą cutscenkę.
Are you there? Hello? Can you hear me? Shit. Hello?
We were just attacked. Listen, your friend from the hotel's awake. You were right about him being immune to this thing. If it wasn't for him, we wouldn't have made it. Maybe now we can hold out until help arrives.
There is no help. This thing can't be stopped. I saw how it took my wife. You need to get out of there, and I can help you. I can arrange for transportation, by air, by sea, but first you need to get here, to me.
I have many sick and injured here, mate. They're crazy with fear. Tell me where you are. Where are you? You there, mate?
No jak widać, resztki połączenia zostały stracone.
Hello? Hello? Oh, God damn it.
Już nie ma się nawet co męczyć.
It was touch and go with you for a while.
No thanks to you.
Good.
Level up! Jej! Czyli możemy sobie przydzielić nowe punkty, a właściwie punkt. Chyba furię będzie najlepiej. Dobra. A więc, jak mówiłem, na tym prologu już zakończymy. No, znaczy teraz już na pierwszym akcie w sumie. Zakończymy tutaj i dalszą część zagramy chyba w kopie, bo już jest chyba, jak widać, możliwość koopa
No thanks to you.
This is the end of day.
dostępna.
Fuck, I should have never listened to Sinamoi.
Więc zagramy sobie w dwójkę i nagramy to może.
Oh, man, I should have left with the others.
Znaczy, nagrać to nagramy na pewno. Jednak nie jest jeszcze pewne, czy zagramy koopa.
You kill them all?
Dobra. Ale never mind. Jeśli wam się podobało, zapraszam do oceniania, komentowania, no i do subskrypcji kanału Multiplatform Game Center.
No thanks to you.
Jeśli już dajecie łapkę w dół, to chciałbym, żebyście powiedzieli dlaczego, napisali to w komentarzu, żebym wiedział, co można ewentualnie poprawić lub co zmienić, co dodać, co
I found you. You were beat up pretty bad.
No thanks to you.
ująć i tak dalej. Byłbym bardzo wdzięczny za to. No więc to było tyle. Cześć.